Witajcie! Dzisiaj pokażę, jak skonfigurować Thunderbirda, aby wiadomości nie otwierały się w kartach, tylko w nowych oknach.
Odebrane minus szarka małp.
Okno Thunderbirda jest już otwarte. Wciskam lewy Alt, aby wejść do górnego menu.
Plik rozwijany Alt plus P1 z 7.
Strzałką w prawo przechodzę do narzędzia
Edycja rozwijana, widok rozwijany Alt, sieć rozwijana, wiadomość rozwijana, narzędzia rozwijane Alt plus N7.
i strzałką w górę do opcji.
Książka adres opcje o 2 z 2.
Wciskam Enter.
Opcje pół pauza, Mozilla Thunderbird, opcje pół pauza, Mozilla Thunderbird.
Teraz wciskam tabulator, aż usłyszę lista.
Pasek narzędzi, dialog z zakład. Opcje. Lista ogólne przycisk opcji oznacz.
Teraz strzałką w prawo przechodzę do wyświetlanie.
Wyświetlanie przycisk opcji oznaczone 2 z 8.
Wciskam tabulator, aż usłyszę dialog z zakładkami.
Rozszerzenia i motywy link. Dialog z zakładkami. Formatowanie zakładka zaznaczona.
Teraz strzałką w prawo albo w lewo wybieram zaawansowane.
Etykiety zakładka zaznaczone 2. Zaawansowane zakładka zaznaczone 3 z 3.
Wciskam tabulator, aż usłyszę otwieranie wiadomości w.
Strona sekund. Natychmiast po wyświetleniu otwierania wiadomości dwukropek grupa nowych kartach przycisk opcji oznaczone Alt plus Shift plus K.
Wybrane jest otwieraj w nowych kartach. Strzałką w dół przechodzę do
Nowych oknach wiadomości przycisk opcji
nowych oknach wiadomości. I to już wszystko. Zamykamy zakładkę Opcje wciskając Ctrl plus W.
Odebrane minus szarka małpa tlen.pl pół pauza Mozilla Thunderbird.
I od tej chwili wiadomości będą otwierać się w nowych oknach. Dziękuję za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie, trzymajcie się, cześć.